Witam serdecznie, kochani, na moim kanale. Pierwszy filmik, pierwsze emocje będą. Zdrapki dzisiaj za szesnaście złotych, dwie ekstra pensje i super siódemki. No cóż, zaczynamy, zobaczymy, co tutaj z tego wyczarujemy. Zaczniemy na początek od super siódemek i drapiemy. Ósemka, piąteczka, dwójeczka. No, na razie chyba z pierwszego kuponu się nie zapowiada. Szósteczka, czwóreczka i na koniec dziewiąteczka. Czyli no niestety w tym kuponie się nic nie udało. Nic nie trafiliśmy. Zobaczymy jeszcze te kontrolne literki, jakie tutaj mamy, czy mamy, czy nie mamy. Jest G, jest L, F, czyli trzy różne. Dobra, lecimy dalej. Druga siódemeczka. pięć, osiem, dziewięć, trzy, dwa, szósteczka i na koniec czwóreczka, czyli znowu los niestety pusty. A, Q i L. Dobra, teraz lecimy z trzecim, ostatnim kuponem super siódemki. Czy może tutaj chociaż coś wpadnie? Zobaczymy. No niestety, super siódemki nie były szczęśliwe. L, Q i G. No dobra, to teraz zostały nam ostatnie dwa kupony ekstra pensji. I zobaczymy, co tutaj nam się uda wyczarować. Najpierw zdrapiemy wygrywające liczby. Dwunastka, trzydzieści trzy, siedemnaście, i dwadzieścia dwa. Proszę. No i dobra, szukamy, czy coś uda się tutaj zdrapać. Mamy czternastkę, trzydzieści cztery, ekstra pensję, dwadzieścia cztery, na końcu dziewiętnaście. Dobra, i lecimy z dolnym rzędem. trzydzieści dwa, szesnaście, jedenaście, siódemeczka i na końcu czwóreczka. No niestety tutaj nic, nic nie trafiliśmy. Mamy O, T i S. No i został nam ostatni kupon. Więc zdrapujemy. osiemnaście, trzydzieści trzy, szesnaście i ostatnie to będzie dziewiętnaście. Więc dobra. Zobaczymy, chociaż może jeden kupon by wszedł. dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden i na końcu mamy czternaście. I lecimy teraz z drugą linią. trzynaście, ekstra pensja, siedemnaście, o, trzydzieści pięć i na końcu mamy dwadzieścia dziewięć. No niestety, dzisiaj się nie, nie udało. Nic, nic nie zdrapaliśmy. Zobaczymy. Być może kolejny filmik, kolejne zdrapki przyniosą coś, coś lepszego. Dlatego zachęcam gorąco do oglądania i oczekujcie na kolejny filmik. Pozdrawiam, cześć.